Ten bizonek, a tam z tyłu jeszcze rekord. Rekorda nie widać. Jak się sprawuje? Dobrze. To kolega z Siedlisk ma takiego samego.
Telewizja?
YouTube. <laughs> Mówię, te Volvo fajne kombajny, takie małe.
To jest, chodzi. Teraz.
No.
Jaki ładny uśmiech, kurde, jaki.
<laughs> Chwali się. Najfajniejszy czas na wsi, nie? Żniwa.
Tak, tylko to już powinno być po. Za czarne jest to znowu.
Popadało sporo. No. Zwracamy uwagę. Właśnie, nie? Stary super i rekord. Pięknie. No pogoda nie rozpieszcza, to teraz wszyscy ruszyli w pole.
A to super to pewnie końcówka lat 70. albo 80.
Tak.
pierwsze.
70. początek.
To one jakościowo były całkiem, całkiem lepsze chyba nawet niż te z 80.
One były bardzo dobre te kombajny w tych czasach.
No.
On tyle lat chodzi, że ona nie jest zawodny wcale.
No.
Rozumiesz pan?
No.
Wcale jest niezawodny. On u siebie to się kosi, bo to na cholerę tam się.
A dużo hektarów?
Hektarów?
No.
To mamy tak, no, ze 40.
No to sporo ma roboty.
Mam do cholery roboty.
Ale...
Mój dziadek jest niezawodny.
Trzy.
Panie, parę lat temu,
No.
jakśmy na tym polu kosili, staje samochód. Wysiada troje ludzi, tak jak teraz pan,
No.
i idą do mnie. Ja mówię do syna, Mirek, patrz, panna młoda idzie. Patrz, tak, młody z młodą idą.
O.
One w welonie, w sukni, w białej. Przyszli i pytają się, czy sobie mogą zdjęcie zrobić. Ja mówię, to się róbcie. Weszli na niego.
To fajna historia.
W koło go obchodzili i tak dalej, też porobili sobie zdjęcie.
No.
Pytają się, ile kosztuje. Ja mówię, panie, a za co? Mówię, ja mówię, litra, do litra, panie. Da, po co tak? Panie, no mówię, jeździmy, nigdzie kombajnów nie widać, a wy tu kosicie.
Weselnej. No.
To mówię, weszła tam.
No tak jak na wiosce w rzepaku modne zdjęcia ostatnio były. No, nawet w wiadomościach było, że tam łażą po polach, depczą.
No. Tak. No to po rzepaku to też trochę dobrze, trochę źle, bo się depcze, tak jak i po zbożu.
Znaczy, no jeżeli się nie wchodzi w ten, no to tam, no.
No daleko jak się nie wchodzi, to tak, chociaż tam to...
Czy jakaś jest tam ścieżka po traktorze, jak tam oprysk robi, czy coś, nie?
No tak, bo jak się pryska, bo coś tam.
No. Było nas w telewizji przecież gdzieś tam, że chodzą.
No. No bierzcie, róbcie, cholera. Oj, zadowolone jak ja.
No. No to takie fajne, klimatyczne, jak jeszcze ze wsi, para, to to...
Ja to jeszcze chciałem powiedzieć, że my wyjdziemy gdzieś tak dalej pójdziemy, a wy się machnijcie, może chłopak się uda, będzie mechanik.
<laughs> Kombajnista.
No co? Proszę?
Kombajnista albo mechanik, albo kombajnista.
No! No, ale tam wiesz, pan, nie znam ludzi, to tak nieładnie od razu. Grubo żartować, chociaż to jak to się mówi, dobre żarty i pod pierzyną nie zaszkodzą, prawda?
No, oczywiście.
A pan jest z nie?
Zobaczymy. No już widać zmęczenie czasu. Dobry?
Macie tego.
No, 1700. Nie ma najgorzej.
No to czego nie? No niech ładnie się. Bo ja tu wszystko poobcisałem, no to...
Co pan chce kombajn kupić?
Na razie filmować.
Będzie się telewizji jak se.
<laughs> 81, o.
Ja wyjdę do stoku tego.
No to ja już do półpola, bo mi więcej nie wejdzie.
No już się usuwam. Usuwam się z drogi. Ale kurzawa. No widzę i nowy Ursus.
5 lat ma, ale to jest lipa, panie. Wiesz pan co? To jest nie ciągnik, tylko lipa. My mamy MTZ-a od ruskich, no on był za granicą, we Francji, myśmy go kupili.
No.
Panie, niech się te nasze polskie złomy chowają.
Znaczy generalnie eksportowe były lepsze, czy polskie, czy MTZ-y, no.
On był z tego roku, co ten kombajn, rozumiesz pan?
No.
Ma tak samo tura, wszystko. Tam zbudowa jego, wszystko jego, to aj, co?
A to co to? Kurwa plastik. Co to jest?
Ale to wszystkie teraz nowe takie są.
Ale to wiesz, ale
A jak z niezawodnością? To mi się coś psuje, nie psuje, to bardziej może o to chodzi.
no na razie to tak można powiedzieć, prawda, że syn mechanik się go szanuje, rozumiesz pan?
No.
Tak nie ten, ale jego roczniki już dziady są, kto brał razem z nami, rozumiesz pan?
No.
No. On dba, on o sprzęt to dba, no ja tak ci panu powiem, no widzisz pan, kombajn 81 rok i chodzi, nie?
No ładnie chodzi, no.
I MTZ jest tamten też 81 czy 5 i też, i obornik się nim nakłada, wszystko się robi.
No to też Ursusik przyjechał, też kurde widzę, że stary.
A to jeszcze było 20, no to 5 chyba. To był pierwszy wypuść tych 30.
O!
No. On ma teraz kabinę, to maskę zmienioną, on miał półokrągłą maskę.
Mhm. O!
Ale on ma już lata.
I się trzyma, nie?
No.
To też źle nie wygląda.
No, tam takie lekkie roboty, no bo to co to, takie ciągniki to do lekkich robót. No i o ten, co to.
Przyczepa też widzę, to metal koło Łomży chyba.
Ale to jest nie to jest rozrzut.
A, rozrzutnik, no. Ale spod Łomży firma.
Tak, coś tak.
No, tu nie deptać. To może nie będę zaglądał. Że może nie będę zaglądał, ale...